Hej, tu Dalmar, witam serdecznie w Battlefieldzie Hardline. Przepraszam najmocniej, że taka mała przerwa byłaby, czy będzie, pomiędzy tymi odcinkami. Natomiast tak się jakoś złożyło, że, a, że musiałem grać na Xboxie, czy kontynuować moją rozgrywkę i tym samym nadrobić siedem rozdziałów, plus jakaś mała taka podróż służbowa. Myślałem, że się zrobię z tym materiałem z Hardline'a oraz z innymi, które obiecałem w sobotę. W zasadzie można powiedzieć, że wszystko się będzie zgadzało, tylko będzie tydzień później. A więc wracając do rzeczy. Gram na Xboxie One, czyli będzie można porównać sobie w tym momencie grafikę. Różnice nie są wielkie moim zdaniem. Przez to, że przechodziłem to drugi raz, to tak jak widać udało mi się więcej tych wszystkich wesołych ludzi aresztować. No i co? Jestem dokładnie w tym samym momencie, w którym zakończyłem rozgrywkę na Playaku. Rozpocznijmy więc odwiedzanie magazynu naszego kochanego, jak on się na tym już nawet nie pamiętam, nazywał Kane. Zapewne będzie w poprzednim odcinku. Tak jest.
Poprzednio w Hardline.
Tu odchodzi jakaś naprawdę gruba akcja.
Musisz teraz z kimś porozmawiać. Co to kurwa za żarty?
Tylko tobie możemy zaufać.
A co ja będę z tego miał po wszystkim?
Najważniejsze, by Dawes odpowiedział za to, co zrobił.
To naprawdę taki trudny wybór?
No i mamy zbadać warsztat. E, trochę inaczej wygląda moje uzbrojenie, tak jak też widać. E, mam pistolecik, ale już wyposażyłem go sobie w optykę, w kompensator i w oliwkowy kamuflaż. E, bronią dodatkową jest w tym przypadku M szesnaście. Mam też kamizelkę kuloodporną i pałkę. Dobra.
Dobra, centrum operacji jest tam.
Jeśli tylko zaboli Dawesa, na pewno warto.
Czyli kim w ogóle jest ten Khan?
Trzęsie centrum L A, lubi wkładać ludzi do zgniatarek. Ma gorącą żonę i dobrze płaci.
Jeśli nie liczyć zgniatarki, to spoko typ.
Jest też głównym kontaktem Dawesa w L A. Bez niego Dawes zostanie sam jak palec.
Mhm. Fajnie widać materiały na ten silnik Dice'u pod tym względem jest całkiem spoko. Kurteczki ładnie są zrobione, ilość detali. Widać, że to pleksa, guma i tak dalej, a to, to, że, to, że jakaś tania skóra.
Widzicie?
Pogadajmy.
Tam się wyładowują. To ludzie Dawesa. Koreańczycy chyba się ich boją.
No to przywitajmy się.
Co to? Chyba szafka w środku. Czy ktoś tu jest? Jest. Ja bym chyba z tobą pogadał.
Hej! Trzymaj łapy tak, żebym mnie widział!
Nie strzelaj!
I mamy pierwszego delikwenta. Przygwożdżonego. To jest naprawdę świetna mechanika. O, mamy system alarmowy od razu, jak słodko. Chyba nikogo tu nie ma. Mógłbym zaryzykować podejście, bo gościu coś tam sobie sprawdza w broni.
Ani drgnij!
Nie strzelaj!
Na ziemię. I zdaje się, że alarm jest, czy też wyłącza się go w środku. Więc spróbujmy tymi schodami na przykład.
Co jest? Co to było? Nie ruszaj się!
Co ty tu robisz? Nie wiem, jakim cudem on mnie nie zauważył, ale to ma chyba raczej znaczenie drugorzędne. Wyjdziemy może górą. Tak dla odmiany. O, tam jest dziura. Czy coś tu jeszcze się ktoś gdzieś kręci? Raczej nie. Jest jakaś środka Marysia. Jest beczka. No wchodź.
Wiecie, co mi się wydaje? Chcecie się dowiedzieć? To sprawka Rorka. Tej przeklętej żmii. Cały on, Rork. Macie mi tu zaraz wziąć jebane wyrzutnie rakiet i marsz na Hills, ale już! Rozwalić tego fiuta!
Nie opierdalać się! Uderzyli już na salon i złomowisko!
Nie wiecie, co to znaczy?
Że jesteśmy następni w kolejce!
Oto co wiemy. Jeśli co najmniej trzech, każdy doznał zbrojenie. Jeśli się tu
Mam dowód. Bomba zamontowana pod nowym samochodem Henry'ego Kanga. Jakie to miłe.
Cholera! Podłożyli bombę pod autem.
To może się nieco oddalimy, he?
Dobra.
Zrozumiano?
Macie się natychmiast wziąć do roboty! Przestańcie się drapać po jaja! Ruchy, ruchy! To już kurwa za długo trwa!
Co z wami nie tak, u diabła?
King straszny nerwus.
Przecież wam płacę, prawda? Więc czemu jeszcze ich nie znaleźliście? Ruszcie te leniwe dupy! Wiecie, co by się nam tu przydało? Próba lojalności. Więc plan jest taki. Ustawię was w rządku, jednego po drugim. Po kolei będę wam patrzeć w oczy i pytać, mogę ci ufać? Jeśli uznam, że nie, pakuję kulę w łeb.
Może zejdziemy tu kogoś z prawej.
Jasne? Czy to jest kurwa jasne?
Spoko.
Widział któryś szlifierkę kątową?
Chyba to mi ją miał.
Widzieliście gdzieś jakąś świecę?
Mam irydową, a ty chcesz miedzianą?
Nieważne, bez różnicy. Nie mogę uwierzyć, że nie mieliśmy nawet czasu, żeby się przebrać. Stary, jestem spłukany.
Nie ruszaj się!
Słodkie. Tu jednocześnie jakiś dowód. O, jest.
Sprawdź tam.
A, zdjęcie <clears throat> Lili Kanki Rarka, czyli
Lili się prostytuowała, a Kang zbierał dowody.
nieźle idzie.
Sprawdzę to. Facet pewnie wciąż tu się kręci.
Chłopaki się podniecili. Ten jest tam na górze, ten najbardziej mnie martwi.
Musimy uważać, straciliśmy naszego.
Jesteś mój.
Stój! Ręce do góry! Nie strzelaj!
W porządku.
Mam cię na muszce.
Okej, dalej. Zdjął jednego z naszych.
To wyjdzie.
Jeśli ktoś tu jest, trzeba go znaleźć. Nie ruszaj się!
Słodycz. Po prostu słodycz. Gdzieś tam na górę poszły ciołki.
Sprawdzić wszędzie.
Może pójdę za nimi. Gdzieś coś niby mam zobaczyć kolejny dowód. To jest szafka po prostu z bronią. Później się może tym zajmę.
A tam spojrzałeś?
Tu jest dwójka naszych przyjaciół. Tego, który schodzi jako numer dwa.
Łapy do góry i nie opuszczaj! Tutaj!
Nick, osłaniam cię. Uwaga! Jestem tuż za tobą, Mendoza.
Ty, Mendo, to wszystko przez ciebie. No cóż, nie była to zbyt profesjonalna akcja.
Tędy!
Wszystko pod kontrolą! Tam pobieg!
Znaleźć go! Wezwać wsparcie! Dorwać go! Rozproszyć się! Udało się, już po Kangu. Dorwać go!
Chyba wszyscy. To chyba był Kang. Jaka szkoda, że nie ogarnął. No i tutaj, o właśnie, było coś, czym się podjarał skaner. To jest, mam jeszcze znaleźć jeden dowód. Jeszcze jeden dowód rzeczowy. Radu byłbym go znaleźć. Bo to jest szafka. Sprzęt taktyczny, nic, żadna rewelacja poza uzupełnieniem amunicji. No i co takiego spowodowało zainteresowanie skanera? Znowu będzie szukanie przez pół godziny czegoś tam po śmietnikach. Z tej strony też. Pytanie, czy tą, tą szafkę widzi się podnieca, czy faktycznie jest coś, co... Hm. No bo ja tu nic nie widzę.
Coś pod autami, kolejna bomba. Parę gaśnic i nic więcej. Dobra, co ja w ogóle...
Pewnie jest tam coś, co warto ochraniać.
Wow, to zdaje się, że jest w tym pomieszczeniu.
Chyba trafiliśmy na żyłę złota.
Wygląda nieźle.
Ta koka jest warta z dziewięć przecinek dziewięć miliona dolarów.
E, jesteś jakimś Rainmanem od prochu?
Chodźcie, zostawmy to gliną.
Nie mogę pozwolić, żeby to wzięli.
No, no to co z tym zrobisz?
To Los Angeles. Mogę to wszystko rozładować w sześć dni. Co ja w ogóle mówię? Znam zawodowego koszykarza. Cztery dni.
Tyson, ja nie żartuję. Chodźmy.
Zabieram to stąd. Możesz mi pomóc, jeśli chcesz.
Ten twój gokarcik to najszybszy nie jest. Będziesz w Hollywood za jakiś tydzień.
No je! Hej, Tyson. Przecież widzę.
Stary, co ty kurwa robisz?
Musicie mnie pchnąć, już prawie wyjechał.
A może byś tak dał spokój i wysiadł?
Tyson, do diabła! Stańcie z tyłu i pchajcie! No chodź!
Kurwa mać!
Mhm. Coś nie poszło chyba najlepiej. Pomyśli Tysona. <laughs>
Ani słowa.
To było całkiem spoko. No i następny odcinek. Szklane domy. Jest szansa, że Boomer coś wyciągnie z pobranych plików, ponieważ u Kanga nie znaleźliśmy żadnych oczywistych dowodów przeciwko Dawesowi. Briller Cameron i Thomas Mervin. Dwóch podejrzanych. Sprzęt taktyczny jest w porządku, więc no, rozpoczynamy kolejną misję.
Wyjaśnisz nam coś, czy nie?
Naprawdę chcesz, żebym tłumaczył te wszystkie techniczne zawiłości?
Nie.
O, coś tu mam.
Co takiego?
Zaproszenie na imprezę wysłane do Kanga. Ciekawa lista adresatów, dla połowy z nich pracowałem.
Impreza ma być na Mount Olympus, Góra Olimp. To jakiś szyfr?
Nie uwierzysz, ale to prawdziwa nazwa dzielnicy. A balet jest dzisiaj.
Sprawdzimy to, Sky. Piszesz się?
O, nie jestem zbyt imprezowa, ale... Hm, jasne.
Tak jest, zakładaj szpilki, Kajk.
Nieźle.
Tak od razu, od dużego boom?
Dobra.
A nie, to M P.
Zaraz się aktywuję.
Skąd to w ogóle wytrzasnęłaś?
Boomer. Pracował już z kilkoma włamywaczami. Znajdźmy wejście. Jakieś inne niż drzwi frontowe. Jeśli mamy się włamać, zróbmy to subtelnie. W miarę możliwości.
Więc do kogo należy ten dom?
Do Nila Rorka. To miliarder i niezła szumowina. Dorabia sobie na dragach i broni.
Ten typ mógłby śmiało sponsorować prywatną policję Dawesa.
Też tak sądzę. Ma niezłe zabezpieczenia, więc... Wzięłam to. Nie będzie alarmu, bo odłączyliśmy prąd. To tylko światła awaryjne. Dalej nie ma prądu. Zaufaj mi, Boomer zna się na rzeczy.
Dobra, laska, tylko prowadź, bo nie do końca wiem, gdzie my tak naprawdę mamy się włamać. Tu? Tam? Czy tam? Załóżmy, że się rozejrzę. Żywej duszy nie ma. Ciekawe. Proszę.
Nie od frontu, Nick. Znajdźmy inne wejście. Dobra, chodźmy tam.
Ale od frontu
Jesteśmy. Teraz sprawdźmy, gdzie można podłożyć pluskwę.
Boomer powiedział, że na spotkaniu będzie tych szumowin sporo. Szukajmy więc czegoś w rodzaju sali konferencyjnej.
jest dowód. Działa furgonetka. Sądząc po przemalowaniach, furgonetki używano podczas wielu akcji przestępczych.
To furgonetka Rorka.
Chyba była mocno eksploatowana.
Dobra. Czyli jest kolejny dowód w sprawie. Słodko przeszło naokoło. Hmm, całkiem fajne furki.
Tędy!
Czy tylko mi się wydaje, że tu coś za cicho?
Póki nikt do mnie nie strzela, nie mam zamiaru narzekać.
Laska, gdzie ty poszłaś?
Jaki dupek może mieszkać w takim miejscu?
Nadziany. Burżuj z Hollywood.
Aha.
Może jakieś dowody znajdziemy. Żywej duszy nie ma.
Sprawdźmy na górze.
Sprawdźmy na górze. Jakiś ładny katalog leżał. Dziewczyny morza. No dobra, no to idziemy na górę widocznie. Całkiem fajny basenik.
Dawaj na górę. <laughs> Jebać ten dom i jebać te wszystkie widoki.
Otwórz, otwórz. Toaleta. Apartament. Korytarz. Żadnych dowodów, żadnego bzyczenia.
Cholera, sorki, nie wyłączyłam telefonu.
To twój pierwszy włam, tak?
Aha.
Jakieś miłe odgłosy dla ucha słychać.
Czekaj, słyszysz to? Spotkanie dopiero za dwie godziny, nie?
Tak przynajmniej było w mailu Kanga.
Pomyśl, gdzie umieścić tę pluskwę.
Myślę, że za drzwiami.
Wygląda na salę konferencyjną. Pewnie tu się spotykają.
Coś interesującego. Poza tym czymś.
To zadziała. Okej, pluskwa na miejscu.
Chodźmy.
O, o.
Cholera.
Nogi!
Światła już są. Trzeba było włączyć generator.
Myślałem, że to ma być o północy.
Zmiana planów.
Tędy proszę, panowie. Rozgośćcie się.
Kang chyba też miał tu być.
Kang nie przyjdzie.
Jego żona zachorowała.
Zachorowała? Ma dwadzieścia pięć lat. Co jej może dolegać? Katar?
O Kangu można zapomnieć. Definitywnie. Dlatego spotykamy się już teraz.
A nie miałeś go przypadkiem chronić?
Oferujemy kilka stopni ochrony.
Kto go zabił? Ty? Wynoszę się stąd.
Panowie, siadajcie. Przymknijcie się. I dajcie mojemu człowiekowi mówić.
Wiecie, to nie musi być takie trudne. W Miami dochodziliśmy już do porozumienia z takimi jak wy. Wszystkie problemy da się załatwić rozmową. Nie chcemy wam zabierać terenu czy towaru. Oferujemy ochronę policyjną, kontakty wojskowe i patrole graniczne. Płacąc nam, zyskujecie dostęp do tej siatki.
W Miami zdały egzamin, więc naprawdę bardzo chciałbym, żeby nasi światli lokalni przyjaciele również zaczęli myśleć jak biznesmeni.
Wspaniale.
Zatem, panowie, już niedługo zawita do nas limuzyna z najgorętszymi zaocznymi studentkami kosmetologii w Hollywood. Zapraszam wszystkich do pokoju zabaw. Miłej zabawy. Chcesz o tym pogadać?
Koleś, który wykończył Kanga, to prawdopodobnie mój stary znajomy. Teraz muszę jeszcze z kimś pogadać, ale pewnie dzisiaj wrócę.
Twoje pieniądze będą bezpieczne w moim sanktuarium. Bez obaw.
Ten skurwiel jest tutaj?
Kai.
Możemy się wymknąć przez okno i go złapać.
Zapomnij o Stoddardzie, mam pomysł.
Co?
Daj mi telefon.
Ech. No dobra.
Masz tu coś ważnego?
Grę z cukierkami.
Jeśli uda się włożyć komórkę do jednej z teczek, możemy ich śledzić.
Więc chcesz ukraść brudną forsę Dawesa, zanim trafi do pralni.
Ta.
Ha, fajnie, ale będziesz zdany na siebie.
Zaraz, co?
Muszę pogadać ze Stoddardem, zanim ucieknie, a nie możemy razem łazić po tym domu.
Ta.
No, pomóż mi trochę.
Nie chce mi się wierzyć, że ci zaufałem.
To sprawa osobista.
Osobista? Pomogłaś wsadzić mnie do paki na trzy lata. To nie było osobiste?
Bardzo mi przykro.
Moja matka umarła, jak byłem w więzieniu, Kai.
Jezu, Nick, ja...
Wiesz co? Daruj sobie. Gówno mnie obchodzi, co robisz.
Okej. Laska się <clears throat> uciekła, my mamy się e, no, rozejrzeć trochę po mieszkaniu. Będzie okazja przygwoździć paru typków. <clears throat> Chłopaki planują rozszerzyć, tak jak było widać, słychać, e, wpływy poza Miami. Stoddardzik uciłał całkiem niezłą sumkę, którą będziemy chcieli przejąć. Chipsy, His Fitness.
O proszę, Deadspace. To jest właśnie jedna z gier, dwójka, trójka, a, <laughs> też pad i konsola trochę nie bardzo. E, twórców Visceral Games, czyli autorów e, właśnie Battlefielda Hardline. Okej, ja w tym momencie zrobię cięcie i pożegnam się. Do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się. E, te odcinki kolejne powinny pojawiać się już w jakimś bardziej rozsądnym tempie. To to co? Tymczasem, hej!